Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy film jest dla mnie bardzo wyjątkowy, ponieważ przedstawię Wam na nim moją pierwszą propozycję warsztatową. Warsztaty składać się będą z dwóch części. Na pierwszej z nich wykonamy kwiaty materiałowe, natomiast na drugiej części wykonamy kartkę. Przybliżę Wam teraz wszystkie szczegóły, które dotyczą właśnie tego warsztatu. Tak jak powiedziałam, pierwsza część obejmuje ręcznie robione kwiaty z materiału z pięknymi, ozdobnymi, takimi dekoracyjnymi środkami. Wykonamy sobie takie kwiaty w trzech kolorach: niebieskim, białym i takim pięknym, delikatnym, cukierkowym różu. Ta część warsztatu odbędzie się podczas transmisji na żywo na zamkniętej grupie na Facebooku. Natomiast druga część tego warsztatu będzie w formie nagrania wideo, którą otrzymacie w dniu warsztatu na żywo. Jeżeli będziecie mieć do mnie jakieś pytania odnośnie kartki, samego nagrania filmu, wszelkie takie wątpliwości będę Wasze rozwiewała właśnie, gdy będziemy tworzyć te piękne materiałowe kwiaty, o które tak często mnie pytacie. Cały zestaw warsztatowy składać się będzie z materiałów, które potrzebne są właśnie do zrobienia takich kwiatów oraz kartki. Wszystko, co jest niezbędne, otrzymacie w ramach warsztatu. Jedyna rzecz, jaka będzie Wam potrzebna, to coś do cięcia papieru, nożyczki, Wasz ulubiony klej. Ja będę używała kleju introligatorskiego z firmy Dragon i kleju polimerowego również z firmy Dragon oraz kleju na gorąco. Takie trzy rodzaje kleju ja wykorzystam. Wam w zupełności wystarczy klej na gorąco. On będzie niezbędny do wykonania właśnie tych kwiatów oraz klej introligatorski, który będziemy tutaj głównie wykorzystywać do kartki. Koszt warsztatu to sto dziesięć złotych z kitem. Ta cena nie obejmuje kosztów wysyłki i tutaj odpowiednio kurier i paczkomat piętnaście i trzynaście złotych. Sam dostęp do warsztatu to cena siedemdziesiąt pięć złotych. Wszystkie dodatkowe jeszcze szczegóły dotyczące zapisów na warsztaty będą znajdowały się w opisie filmu. Zapisy prowadzę tylko i wyłącznie przez wiadomości e-mail. E-mail będzie podany oczywiście w opisie.
Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, chcielibyście się dowiedzieć może jeszcze czegoś więcej, to serdecznie zapraszam do komentowania filmu, do pisania wiadomości, czy to przez Facebooka, mojego fanpage'a, wiadomości prywatne. Chętnie na wszystkie Wasze pytania, jakieś wątpliwości odpowiem. Zachęcam Was również do subskrypcji mojego kanału, no i przede wszystkim do udziału w warsztacie. Może jeszcze raz przybliżę Wam te kwiatuszki i kartkę. Kartka naprawdę będzie bogato zdobiona, tak jak widzicie, także pokażę, jak budować takie warstwowe kompozycje, jak wykorzystywać koronki. No i oczywiście najważniejsze, jak w pracach naszych kartkowych czy jakichś innych pracach skrapowych wykorzystać właśnie ręcznie robione materiałowe kwiaty. Także serdecznie zapraszam Was na warsztaty. Zapisy trwają tylko do trzydziestego kwietnia. Rozsyłanie kitów będzie osiemnastego maja, natomiast sam warsztat i dostęp do nagrania wideo do kartki będzie dostępny dwudziestego pierwszego maja o godzinie dziewiętnastej. Serdecznie zapraszam, życzę Wam twórczych chwil i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!